Dzień dobry, witam wszystkich widzów i zapraszam do obejrzenia moich wielkanocnych propozycji. Dzisiaj polecam pyszną roladę kokosową z kremem kokosowym. Ciasto jest puszyste, bardzo smaczne i bardzo prosty w wykonaniu krem kokosowy. Do zrobienia rolady potrzebuję wiórki kokosowe drobne. Jeżeli są grubsze, można je zemleć blenderem lub w młynku do kawy. Jajka rozdzielone na białka i żółtka, mąka, cukier, szczypta soli i łyżka ciepłej wody do żółtek. Najpierw ubiję sobie żółtka z cukrem, dodaję łyżkę ciepłej wody i połowę cukru. Ubijam żółtka na taką jasno-żółtą masę pulchną. Żółtka już ubite. Umyję sobie trzepaczki miksera i będę teraz ubijać białka. Dodaję szczyptę soli do białek. Spieniam je lekko i do takich spienionych białek dodaję resztę cukru. Białka ubijam na sztywno. Jak widać, ładnie są ubite. Masa ma taki perłowy kolor. Do wiórków kokosowych dodaję mąkę i mieszam. Ubite żółtka przekładam do mąki z wiórkami kokosowymi i mieszam tak, żeby się składniki połączyły. Teraz dodaję białka w kilku porcjach, na 3-4 porcje dzielę białka. Dodałam ostatnią porcję białek, masę mam już wymieszaną. Przekładam do formy wyłożonej papierem. Papier posmarowałam lekko masłem. Wyrównuję, wkładam do piekarnika do 180 stopni, piekę do suchego patyczka. Ciasto mam już upieczone, przykrywam je folią, żeby mi skórka z ciasta nie przykleiła się do deski. Ostrożnie, bo foremka jest jeszcze gorąca. Ciasto ładnie się upiekło, nie jest przypalone.
Odklejam papier od ciasta, żeby łatwiej było później formować roladę. Przykrywam z powrotem papierem, przewracam znowu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Na pewno jeszcze znajdziecie na nim wiele ciekawych przepisów. Delikatnie zwijam roladę, tak nie za bardzo ściśle, tak żeby nabrała tylko kształtu właśnie rolady. I w takim stanie zostawię ją do lekkiego przestudzenia. W czasie, kiedy rolada będzie mi stygła, zrobię krem. Do kremu potrzebuję serek z wiaderka, drobne wiórki kokosowe, cukier, mleko w proszku. Najpierw wymieszam ser z cukrem. Będę miksować dotąd, aż cukier się rozpuści. Nie trwa to długo, około 2-3 minut. Dodaję mleko w proszku. 2 czubate łyżki. Mieszam najpierw tak samymi, bez włączania miksera, żeby nie zrobiła mi się chmura z mleka. Krótko miksuję. Dodaję teraz wiórki kokosowe. Po zmiksowaniu krem jest już gotowy do użycia. W międzyczasie ciasto już przestygło. Rolada jest jeszcze leciutko ciepła, ale już można ją smarować kremem. Ścinam brzeg rolady pod kątem 45 stopni, żeby nie zrobił się taki schodek.
Rozwijam ciasto. Skórka na cieście trochę popękała, ale nie ma to żadnego znaczenia i na pewno nie wpłynie na kształt ani na smak rolady. 2/3 kremu rozsmarowuję na cieście, 1/3 zostawię do posmarowania rolady z zewnątrz. Trochę dżemu układam przy końcu rolady, właściwie przy początku rolady. I teraz delikatnie zwijam roladę. Roladę zwijam tak niezbyt ciasno, żeby krem nie wypłynął, ponieważ była ona wystudzona w kształcie rolady, dlatego idzie to bardzo fajnie. I teraz w drugą stronę zawijam w papier, troszeczkę podciągam. Tak przygotowaną roladę zostawiam w lodówce na około 3 godziny. Po 3 godzinach wyjęłam roladę, rozwinęłam z papieru i tak wygląda. Krem już zgęstniał, wiórki kokosowe zdążyły trochę napęcznieć. Po posmarowaniu rolady układam na wierzchu takie groszki czekoladowe w kolorowych skorupkach. Te groszki akurat mają taki fajny wymiar, że jak gdyby wyznaczają wielkość porcji. I właściwie mogłoby tak zostać, ale zrobię trochę takiego bardzo prostego kremu do ozdobienia tortu. Krem jest bardzo prosty. Trochę masła, mleko w proszku, cukier puder i ciepła woda. Najpierw ubijam miękkie masło. Do ubitego masła dodaję cukier puder, około jednej łyżki i mleko w proszku, około 1,5-2 łyżek, takich z czubem.
Krótko ubijam. Mnie woda w szklance zdążyła już przestygnąć, dlatego dolewam trochę wrzątku. I dodaję 2 łyżki ciepłej wody. Miksuję na gładką masę. Krem do ozdobienia rolady jest już gotowy. Przełożyłam do rękawa cukierniczego i ozdabiam trochę roladę, tak żeby ładniej wyglądała. Wykończoną roladę wkładam do lodówki najlepiej na całą noc. Rano rolada jest gotowa do podania. Pyszna rolada, puszyste ciasto i bardzo smaczny krem kokosowy. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.